Cześć, ja jestem Tomek i dzisiaj pokażę Wam, jak zmieniać motywy w trzech programach, a dokładnie Notepad plus plus, e, Brackets i Visual Studio Code. Pokażę Wam, jak w tych programach zmienić wygląd, w sensie na przykład zmienić z jasnego na ciemny, z ciemnego na jasny oraz dostosowywać się, e, dostosować jakieś inne różne wariacje kolorów. Ok, znajdujemy się teraz w Notepad plus plus i w tym programie zmienia się to w następujący sposób. Teraz jesteśmy na defaultowym i wygląda to w ten sposób. Em, No oczywiście biały kolor na defaulcie jest, ale nie jest to zbyt przyjazny kolor, jeśli chcemy tworzyć coś, em, w, dajmy w nocy albo w, w warunkach, gdzie jest troszkę ciemniej już. Em, wtedy najlepiej sobie zmienić na ciemny jakiś, no nie? No jeśli chcemy to zmienić, no to wtedy dajemy sobie settings, potem style configurator tutaj i tutaj możemy sobie wszystko dokładnie pozmieniać, jak to chcemy. Tutaj mamy default, możemy sobie zmieniać, yy, tutaj są różne, Wam pokażę chwilkę. Jakieś przykładowe, na przykład Hello Kitty, to jest mój ulubiony, ale mało, mało, yy, mało użyteczny, <laughs> ale, no, ale przyznajcie, że jest fajny. E, dobra, dalej, e, Obsidian, jakieś tutaj są inne różne rodzaje. Oczywiście możemy sobie zmienić to na własny spo-, na swój własny sposób, na przykład wybrać sobie dwa kolorki. Dajmy na przykład zielony i czerwony. To totalnie nie będzie wyglądać dobrze, ale wtedy po kliknięciu tutaj sobie w Enable będzie to wyglądać tak, no nie? Że mamy czerwone tło i na białym sobie będzie nam zaznaczać i tutaj będzie kolor tekstu, tutaj jest kolor tła. Możemy oczywiście sobie to jeszcze pogrubić, e, pochylić, jakieś takie różne dziwne rzeczy z tym porobić. E, no ale to, to już oczywiście wszystko są wasze preferencje i możecie to sobie zrobić i dostosować na swój sposób, jak tak naprawdę chcecie. Dobra, teraz przejdziemy do kolejnego programu, jakim jest, e, Visual Studio Code. To już Wam pokazuję, tutaj jest Visual Studio Code. Mamy tutaj już otwarty jakiś pliczek. I jak to zmienić w Visual Studio, e, Visual Studio Code? E, aby to zmienić, to musicie sobie tutaj wejść w ustawienia i potem wejść w Settings, czyli znów ustawienia tak naprawdę. I potem tu mamy, e, Workbench tutaj i Appearance, czyli no po polsku oczywiście będzie to tak samo, mm, kolejnościowo, więc sobie tutaj dostosujecie, ale mi się wydaje, że to nie będzie problemu akurat z tym, żeby sobie, tu, sobie to przetłumaczyć na szybko. E, ja pracuję w języku angielskim, ponieważ mi jest po prostu łatwiej. E, Appearance i potem mamy tutaj kolor, e, kolor tego naszego motywu. Ja mam ustawiony na ciemny, są tu jeszcze oczywiście inne. Pokażę Wam też, jak to wygląda w miarę. Light jest jeszcze, jest, e, jakieś... No dużo ich jest. Oczywiście każdy sobie dostosowuje, jaki mu się najbardziej podoba.
Em, ja, ja najczęściej, jak już pewnie widzieliście w poprzednich filmach, korzystam po prostu Default Dark Plus. Według mnie jest po prostu najbardziej użyteczny. Jeszcze Wam pokażę, jak, jakby się to zmieniało. Mm, tutaj tekst tak samo się będzie zmieniać. Oczywiście te wszystkie linijki i kolory tego tekstu też się będą zmieniać. Ok. Kolejnym, kolejnym oczywiście programem będzie Brackets. E, tutaj. I robimy to oczywiście, e, wchodząc w View, potem Themes, Themes, czyli motywy. I oczywiście możemy sobie tutaj zmienić motyw z jasnego, ponieważ w jasnym niezbyt przyjemnie się pisze. Możemy sobie zmienić tylko niestety na ciemny. E, nie wiem, możliwe, że są jakieś, e, dodatki do tego, jakieś, e, no jakieś po prostu modyfikacje tego programu, gdzie możemy sobie zmieniać na, możemy sobie zmieniać na jakieś inne jeszcze motywy, ale my mamy tu dostępne tylko jasny, ciemny. Mi się wydaje, że to i tak wystarczy każdemu. No i oczywiście tak to w ten sposób wygląda. No i to tyle. Mi się wydaje, że może się wielu osobom przydać ten film. A ja tymczasem dziękuję Wam za oglądanie. E, Zapraszam na poprzednie filmy, bo mamy już na kanale ich dwadzieścia, to jest już bardzo dużo. Wrzucamy co dwa dni, więc zas-, zapraszam Was do subskrybowania kanału. Trzymajcie się, na razie.